Halo, halo.
O, witam, witam.
Lecisz?
Do Gieraltowa biegnę.
Co to? O, że choróbka.
No, złapało mnie coś ostatnio.
Masz leki?
No, tetracyklina, to trzeba jeszcze z witaminą brać.
Łyknij jedno multi, resztę mi oddaj.
Spoko. Dobra, na razie, na razie.
No hej, hej.
Tu jesteś, masz? Mogę sobie przejść, ale żeby się...
Uwaga, uwaga, NATO to chuje.
Ty, ale jakiś tam megafon mają. O, witaj, witaj. Słuchaj, Maciek, nie masz może zegarka dla Ryśka? O, nic, nic. Się nie orientujesz o tym zegarku, Maciek? Nic na pewno nie wiesz, Maciek. No, spoko, Maciek. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry. Witam serdecznie. Pan to kto?
To Tadeusz jestem.
Tadeusz?
Tadeusz.
Dobrze pan. Chwilka. Tylko tu koleżankę. Otwórz pan buźkę i ściągnij maskę. Proszę otworzyć buzię. Była podana. Chodź tu pan na chwilę.
Idę, idę.
Będę musiał pana na chwileczkę związać, ale nic panu nie zabiorę.
Nie, nie, a dlaczego, a dlaczego? A dlaczego?
No bo poszukuję pewnych rzeczy. A bo dobra, tak, dobra, nie zwiążę, bo nie mam liny. Dobra, mniejsza. Panie, kupię od pana śrubki, gwoździe i różne takie rzeczy. Jakieś liny, MC, druty, różne takie budowlane rzeczy. Jakiś proch, narzędzia jakieś precyzyjne lub inne tym podobne. Pokaż po prostu pan, co masz pan.
No ja powiem panu tak, jakieś gwoździe mam. Ale już byłem umówiony na wymianę. Proch oddałem.
Dobra, to gwoździ no nie, bo mamy dużo.
Proch oddałem. To co pan jeszcze raz potrzebuje albo poszukuje? O, witam.
Albo rozbierz się pan, ja panu powiem, co ja potrzebuję. Będzie git?
Uważajcie, uważajcie.
Jest ich trochę. Plecy.
Możemy się tak dogadać?
Nie no, ja rozbierał się nie będę, to się obawiam o swoje rzeczy, ale...
No dobra, chuj.
Co pan potrzebuje dokładnie?
Jak nie masz ale śrubki, plastiki, mały metal, mały złom znaczy.
Sprawdzę, sprawdzę.
Wszystko w tych małych pojemniczkach, nie?
No, no, no. Drut, szczypce. Jeszcze tam potrzebujemy.
Masz jeszcze gazu trochę w butli? Zostało ci?
No, no.
Dobra, wezmę go.
Nie no, ja wszystko już przehandlowałem. Takie właśnie rzeczy.
Dobra, to uciekaj pan.
O, co to jest? Co to jest? Bus. Autobus. Co to jest?
I stuka w ten autobus, i stuka.
Dzień dobry.
O, kolega przeziębiony. Dobry.
Aha, no nieźle. O, no i kamizelka mi się przyda. O! Tam wrzeszcz. Tak, dobrze idę. Musiałem pomyśleć. Jesteśmy w Konopkach. O! <gasps> Zestaw pierwszej pomocy. Mogę to jakoś przypiąć? O kurde. Jaki w stanie... O kurde. To już wywalone w tą kamizelkę, chyba że robimy tak. Jeszcze. No i ciu. No i zgubiłem. Nie. Gdzie to jest? No nie mów nawet. Co jest? O! Dobra, jest.
O kurna, zamykaj. Zamykaj. Wilcy, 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 wilcy. Dobra. Kurna. Nie! Nie w ten sposób. Koniec. To jest koniec. Trzymaj gardę, trzymaj gardę. Rąbane konopki. Dziadu. Frajerze jeden ty. Kurna, ale ja mam cela. Biegnie kolejny. Ła. Ła. Tera, tera.